Tęczowy Kopciuszek. Dzięki za posprzątanie przed bajeczką, maluszki. Uuu, znalazłeś zaginiony skarb.
To jest mój milusi koci bucik! Dzięki! Jest mniejszy niż myślałem. Ups.
<laughs> To mi przypomina bajkę o kimś innym, kto zgubił swój bucik. Tęczowy Kopciuszek.
Znam bajkę o Kopciuszku.
To prawie ta sama bajka, tylko inna. Bajkowirze, bajkowirze, ziza zańce. Czas bajeczkę nam powiedzieć w swojej bajkobańce. Dawno, dawno temu były sobie dwie siostry. Tęczowy Kopciuszek i Gryzelka.
Książę szuka nowej królewskiej tancerki i zaprasza mnie! Oj, nas, na próbę!
Tańce? Nie potrafię tańczyć tak dobrze jak ty.
Nikt nie potrafi, nie martw się. Gdy zacznę wywijać moje piruety, nikt na ciebie nie spojrzy.
Racja, wszyscy będą zajęci tobą, więc ja będę mogła poćwiczyć swój taniec.
Mhm, tak.
Wow!
Eee, wiesz co? Może powinnaś zostać w domu. Dla własnego bezpieczeństwa. Do później!
Chciałabym umieć tańczyć bez upadania.
Czy wypowiedziałaś życzenie? Jestem twoim kociwróżem.
Wow, to ja mam swojego koci wróża?
No jasne, i nalegam, byś poszła na tę próbę, by pokazać wszystkim swoje niesamowite taneczne ruchy.
Ale za każdym razem, gdy tańczę, przewracam się.
To już przeszłość! Magiczne tęczowe taneczne buty! No, czas już iść! Nie chcesz się spóźnić, co?
Ale, ale, ale...
Baw się dobrze, tęczowy Kopciuszku! Tańcz tak, jak tylko ty potrafisz! A twoje nowe magiczne buty zrobią resztę! Tak sądzę.
Nieźle! Kto następny?
Ups, sorki!
Wow! Rewelacyjnie!
Okej, buciki, pokażcie, co potraficie. Wow, wow, wow! Huh? Nie upadłam! To te magiczne buty! Nie upadłam dzięki nim! Ja się nie przewracam! Ui!
Zatrzymać muzykę! Tęczowy Kopciuszku, nauczyłaś się tańczyć?
No...
No, to w takim razie wyzywam cię na pojedynek!
Pojedynek?
Uwielbiam pojedynki.
Ła!
Niech wygra najlepsza. Zaczynajcie. Twoja kolej.
O! No dobrze, buciki. Nie pozwólcie mi upaść. Ja! <laughs> Ja tańczę! Ja tańczę!
Kto to jest? Jej taniec jest niesamowity. Stój! Zaczekaj! Muszę się dowiedzieć, do kogo należą te buty.
Następnego dnia książę przymierzał buty każdej dziewczynce w królestwie, aż został mu tylko jeden dom.
O, książę!
Szukam najlepszej tancerki w królestwie, właścicielki tych tęczowych butów.
O, masz na myśli mnie, a to są oczywiście moje buty.
Na pewno? Wyglądają na za duże.
W takich dobrze się tańczy. Dają swobodę ruchów. Widzisz?
O, witaj! Zechciałabyś przymierzyć te buty?
O, jak chcesz. Proszę.
Nie, dzięki, Gryzalko. Zatańczę tak, jak potrafię najlepiej. Teraz albo nigdy. Wow, wow.
To byłaś ty! Wszędzie bym poznał te taneczne ruchy. Jesteś najbardziej interesującą tancerką, jaką widziałem. Proszę, bądź moją królewską tancerką od teraz aż do wieczności.
Dobrze, ale tylko razem z moją siostrą Gryzalką.
A ty nauczysz ją swojego stylu. No jasne.
Co? Poważnie? Ach.
I wszyscy tańczyli sobie długo i szczęśliwie. I koniec.
O, świetna ta bajka, Tru. A gdzie jest mój milusi koci bucik?
<laughs> Wiesz, wydaje mi się, że bardziej pasuje komuś innemu, Bi.
Haha, wygląda przesłodko. Prawie tak jak pewien kotek. Gdy się obudzi, chcę ją z powrotem.
<laughs> Och, Bi.